Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w moim projekcie Pokolenia. Jesteśmy w pokoleniu drugim, jak zawsze zaczynam tak odcinek, bo tak, jesteśmy w pokoleniu drugim i wszystkie rzeczy związane z zasadami dotyczącego tego pokolenia znajdziecie oczywiście w opisie pod odcinkiem. Kochani, jesteśmy w Windenburgu oczywiście, no i tu jest tak pięknie, a ten księżyc no to sztos, no nie? No tak, ale wiecie co? U nas w domu już zaczął się dzień, jest godzina 6, a nasz Aleks był taki kochany, że schodził do wszystkich koszy na pranie i te pranie brudne stawiał, tutaj wkładał do pralki, ale już nie zdążył zapuścić tej praleczki, bo proszę Państwa, idziemy do pracy. I jest jakiś taki smutny, bo ubrania są wilgotne. <laughs> Fuj! No jest mi bardzo przykro, kochany, no będziesz musiał wytrzymać. Jak długo będziesz musiał wytrzymać? Aż 4 godziny, no biedny ty. Ale to nic, zaraz wstanie też Zosia. O, proszę bardzo, Abigail już zaraz. Czy ty wstałaś już? To jak ty wstałaś, a nie wstałaś, bo nie do końca rozumiem. Ale dobrze, nasza Abigail zaraz wstanie. Ona upierze ubrania, wsadzi je do suszarki, no i wszystko już się skończy dobrze i będą świeże, pachnące ubranka. Chciałam parę słów tytułem wyjaśnień. Otrzymała wypłatę emerytury, ale fajnie, bo słuchajcie, stało się coś takiego. O, możemy jeszcze wydać własnym sumptem. Tak, to wydamy, tak. Oczywiście, że tak. Ponieważ ja zmieniłam jednak aspiracje naszym seniorom, pani Włóczki to jest nasza Abigail, natomiast nasz Marko jest wybitnym wędkarzem, a w zasadzie to będzie. No i tak, mamy wędkować w 3 różnych miejscach i on już to zrobił. Nie wiem, dlaczego nam się to nie zrealizowało, ponieważ wędkowaliśmy, słuchajcie, w miasteczku studenckim. A dlaczego? Dlatego, że byliśmy wystąpić gościnnie na zajęciach z inżynierii mechanicznej. No i myśmy się tam udali. No i w związku z tym poszłam, od razu wysłałam naszego seniora, żeby sobie połowił rybki. I ja nie wiem, dlaczego nam się to nie zrealizowało. No bo było zrealizowane. No ale no dobra, to jest simowy świat, wiemy, że co chwilę jakieś takie dziwne rzeczy się dzieją. Czy ty jeszcze śpisz? Nie wstałaś i też masz wilgotne ubrania. No kurczę, o co chodzi?
Dobrze, ale zaraz babcia się tym wszystkim zajmie. Ja bardzo przepraszam, bo wiem, że tutaj już w komentarzach było nie mów tak do naszej Abigail babcia, ale kochani, wiecie, że ja nie mówię tego z złą intencją, tylko no, ja po prostu chciałabym bardzo, no kurczę, nie mogę trafić. Ja po prostu bardzo kocham naszą Abigail i ona jest taką fajną babcią. I ja też jak zostanę babcią, to nie będę miała z tym problemów, tak mi się wydaje, żeby do mnie mówić babciu, tak jak nie mam problemu, żeby dzieci do mnie mówiły mamo, no to mi się wydaje takie naturalne. Ale tak, będę się starała jakoś uważać i nie nadużywać za bardzo tego stwierdzenia, że Abigail jest babcią. No ale jest babcią, no zobaczcie, no taka kochana i te oczy takie wiecznie uśmiechnięte. No, kocham tą Simeczkę, jest naprawdę cudowna. Także teraz nasza Abigail nas uratuje, nastawi pranie, wysuszy pranie. No, wszystko będzie ok, kochani. I tak, jeszcze a propos naszego Marko, no to tak tutaj ma tą zmienioną cechę. Byliśmy też w miasteczku studenckim i wzięliśmy gościnnie zajęcia. Mamy już ten 10. poziom mechaniki, ale ja Wam coś powiem, tutaj rachunki są bardzo, bardzo wysokie i jednak fajnie by było, żeby ten budżet był tutaj taki dosyć, bym powiedziała, do przodu, dlatego ja cały czas Marko zostawiam jednak w pracy. Zresztą on się tam chyba świetnie realizuje, no bo wiecie, robi to, co kocha, nie? I klupie się tym młotkiem, czy będzie się klupał w domu, czy w pracy, to już wszystko jedno. I no oczywiście, że w pewnym momencie i on pójdzie na emeryturę, naturalna sprawa. Tym bardziej, że właśnie mam dla naszych seniorów plan. Więc no nie chciałabym po prostu tak, wiecie, tak rezygnować, tylko powolutku, pomalutku, zresztą sami się przekonacie. Nasze malutkie dzieci, no tak opornie bym powiedziała, z tymi umiejętnościami. Trochę tam wieczorem jeszcze popracowałam nad nimi, ale też niewiele, no wiadomo, że były już bardzo śpiące. Teraz widzę, że siku im się chce, no jednemu i drugiemu. No i tak to wygląda. Urodziny będą miały, kochani, tutaj w poniedziałek. No ja to tak zostawiam, tak jak gra mi podpowiada, tak też się stanie. Nasz Alex będzie miał urodziny w czwartek, natomiast Zosia będzie miała, a to w czwartek za 2 tygodnie, a w niedzielę za 3 tygodnie będzie miała urodziny Zosia. Wiecie, że ona była na urlopie macierzyńskim. No w tej chwili będzie za chwileczkę już wybierać się do pracy, więc dosyć tego dobrego. W jej notesie mamy podejrzane sprawy. <laughs> <laughs> Mamy wskazówki dotyczące podejrzanego, ale ja nie wiem, bo ja mam wrażenie, że myśmy tego podejrzanego już... Czy myśmy go zamknęły? Czy to jest nowa sprawa? Nie wiem, zobaczymy, jak pójdziemy do pracy. Natomiast tak, no Abigail zostanie z naszymi dziećmi, no ale też nie tak do końca, że ona się tylko będzie nimi zajmować, bo oczywiście w niektóre dni będziemy też zatrudniać nianie. Będzie taki dzień, kiedy będę chciała poświęcić go właśnie naszym seniorom, bo oni na to zasługują jak najbardziej, więc myślę, że udamy się z nimi w jakieś fajne miejsca. A tymczasem tak, ty będziesz zaraz szła do pracy, więc może wystarczy, że go, kochana, po prostu przytulisz, obejmiesz czule i będziemy zmykać, słuchajcie, na komisariat, no bo tam praca na nas czeka. Dosyć tego dobrego. No i mam nadzieję, że czekają nas kolejne awanse. Oczywiście. No i jesteśmy, kochani, w pracy. Nasza Abigail, nasza Zosia, niezwykle uśmiechnięta, że wróciła do roboty. No i teraz ciekawe, dlatego jest uśmiechnięta, że wróciła do roboty, bo tą robotę tak kocha. Czy może dlatego, że może odpocząć od bliźniąt? To może być bardzo, bardzo oczywiście. Oczywista oczywistość, no nie? Gdzieś mi popłynęła kamera. No i tak, już wszystko, słuchajcie, jasne. Już wszystko jasne. O, jakiś chyba nowy kolega. Simon Scott. Powiem wam tak, nie wiem, czy pamiętacie, ale w 36 odcinku, tuż przed tym, jak nasza Zosia była ostatni dzień w pracy przed porodem, stała się rzecz taka, że odliczaliśmy sekundy od tego, żeby aresztować niejakiego Sione Elipika i Elikapika, oczywiście. <clears throat> Bardzo popularne nazwisko, no nie? No więc tak, siedzieliśmy tutaj, groziliśmy, on się przyznał i w tym momencie dostałyśmy awans. Ale okazuje się, że no chyba nie do końca. Dlatego, że w tym naszym notesie cały czas mamy tą samą sprawę, która no jest już zakończona. I mimo, że ja bym tego nie robiła, to chyba nie pojawi nam się nic nowego, jeżeli to się okaże, że tak no po prostu się nie do końca chyba zaliczyło. Za wcześnie nas po prostu wywaliło z tej roboty. Więc ja bym się może z Angeliką przywitała. W ogóle z wszystkimi chętnie bym się przywitała. Nie, nie będziemy narzekać na pracę. Pochwalimy etykę pracy, bo zobaczcie, myśmy się trochę chyba spóźniły 2 minuty, a oni już tu wszyscy są i tak ciężko pracują. Będziemy też się witać po kolei z Łucją, z Mehdim, no i oczywiście z Angeliką.
Przywitaj się z kolegą i z koleżankami. Cześć! Hej! <laughs> Jaka fajna. Aha, i ją podsiądziesz. No, bardzo miłe to z twojej strony. <laughs> To porozmawiaj sobie od razu o tych domniemaniach dotyczących sprawy. Angelika, pamiętasz, jak to było, zanim ja tutaj, wiesz, wyszłam i poszłam rodzić? Tak, on tam jest zamknięty. Już nie musisz robić tego drugi raz. <laughs> Dobra, to chodź, idziemy, przesłuchamy go w takim razie jeszcze raz, bo być może samo przesłuchanie nam się zaliczyło, tylko po prostu nie zaliczyło nam się to przyznanie się do winy. Chodź. Dobra, już zostaw tą Angelę, ona też ma swoją robotę. No i oczywiście, widzicie? Podejrzany wydaje się być winny, pora wysłać tego przestępcę za kraty. No więc skoro już mamy wszystko tutaj już zrobione, to wydobędziemy to zeznanie. No i to nam się po prostu nie zaliczyło, bo jak się to naszło akurat z czasem opuszczenia pracy. No i mamy to, no i mamy to. Także spoko, bo już myślałam, że trzeba będzie na nowo zbierać dowody, które i tak już tu były. No i co mamy jeszcze? Pobrać odciski palców przestępcy przy stanowisku rejestracji. Spisz raport policyjny na podstawie rozmowy. O, sprawa zamknięta, super. Więc może, ponieważ są tu akurat jacyś cywile. <laughs> Katarina.
Levite Boris.
Ona mnie zawsze zaskakuje, jak ją widzę z tymi uszkami, ale wygląda uroczo. I pani Rieko. Może panią Rieko sobie zapytamy, po co przyszła i w czym możemy jej pomóc?
Samzo.
No widzicie, coś miała nam do powiedzenia. Okej. Odbierz, ale to nie, nie będziemy jeszcze odbierać. Ja bym sobie jeszcze przeszła tutaj do pani komendant. Przyjaźnie się z nią przywitamy i może chwileczkę z nią porozmawiamy. Tak ogólnie pochwalimy jej pracę i to, że dała nam taki fajny urlop macierzyński, bo co jak co, ale dzieciaki bardzo tego potrzebowały. Myśmy też wypoczęły sobie spokojnie.
Yama.
<laughs>
Kalu.
Aha, jak tam twoje dzieci? No łatwo nie jest, ale damy radę. Weź porozmawiaj sobie jeszcze o ostatniej sprawie, którą prowadziłaś.
Nora Shimei. Wubiso Naivu. Vadish. Wamba Boy Saquinario.
O romansach poplotkuj trochę, tak, poplotkuj troszeczkę o tym, co tam się dzieje, czy są jakieś romanse, a czemu nie? Oj, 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 jestem załamana, tyle tych romansów. I pochwal jej oczywiście etykę pracy. Fajna jest pani komendant. Być może niedługo zajmiemy jej miejsce. <clears throat> Tak a propos. Jesteśmy na szóstą, no słuchajcie.
Nareszcie, nareszcie nam wyskoczyło. Odbierz przydział sprawy. Także już wystarczy, moja droga. Już się nabiegałaś, kochana. Idziemy na dół do komputera. Jest akurat wolny komputer. Usiądziesz sobie i... <gasps> Sekrety wampirów? Nie. Nas to jeszcze nie interesuje na tym etapie naszej rozgrywki. Sprawdź, nie segreguj, odbierz nowy przydział sprawy. Chodź. No coś już się zaczyna dziać. Już mamy pierwsze nasze dowody. Marko idzie do pracy. Ok, nanieś wskazówki. Słuchajcie, nie byłyśmy na miejscu przestępstwa, <laughs> ale wiemy, że podejrzany jest osobą nastoletnią, ma czarne włosy i jest osobą nieprzewidywalną. Dobra jest ta nasza Zośka, coraz lepsza. Słuchajcie, jest już dostępny nakaz aresztowania. No coś szybko to by poszło. Ile my mamy tych? 3 cechy i wystarczy? To co, pójdziemy? Mamy godzinkę. Tak, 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 mamy, wiem, mamy już nakaz. Spójrzmy, bo mamy tylko 3... Tak, ciemne włosy, nastolatek. Czy ty jesteś nastolatką? Masz ciemne włosy i co jeszcze? I jest osobą nieprzewidywalną. No, myślę, że jesteś osobą nieprzewidywalną, skoro masz taką trochę tu, bym powiedziała, dziwną przyjaźń.
Chelner.
No i już wiemy, że jest niezrównoważona, więc aresztujemy.
Magra Brahe.
Słuchaj, mam dla ciebie przykrą wiadomość, ale no, jesteś aresztowana.
Wabarani Zabris Githara.
Nie wiem, coś tam narobiła.
Uquam Sawubi. Dorne.
Mamy już zamkniętą naszą podejrzaną, tak. Tak, gdzie tak? Nie mamy. Dlaczego? Gdzie ona jest? Czy ona nam uciekła? Tak w ogóle? Bo tu mamy tylko naszego poprzedniego. Nie ma żadnych osób. Ona nam chyba, słuchajcie, ona nam uciekła. Ale dziwna sytuacja. Dobra, wracamy do domu, moi kochani, no bo co? Tysiączek zarobiony. Wracamy. <laughs> A tu taka scenka rodzajowa. Babcia sobie siedzi przy szachach. Chociaż wolałam, żeby
Oh, Peliva.
nasza Abigail dziergała, bo ona chyba miała właśnie. Weź tam pingwinka dodziergaj, Abi.
Yes, Derfna.
Ah.
O, rodzice, proszę bardzo. Pięknie będą uczyć teraz dzieci. Jak w ogóle wasze potrzeby, moi kochani? Głodne jesteście i spać wam się chce. O, już, tak? Już zrobiłaś, to fajnie. No dobra, to pouczymy je troszeczkę, a potem pójdziemy oczywiście jeść. Ty, moja kochana, byś musiała skorzystać, więc sobie spokojnie możesz to zrobić. Ale wolałabym, żebyście sobie kolację zjedli razem. Może by te krzesełka im dać, chociaż te krzesełka są strasznie upierdliwe dla dzieci, bo potem jest taki problem, że wiecie, to dziecko trzeba stać nad nim i wyciągać, a to sobie mogą same jeść, nie? Więc chyba takie pufki tutaj wolę postawić. <laughs> Odwiedził nas Lary, który też właśnie, którego też zaprosiliśmy na posiłek oczywiście. Gdzie idziesz, Lary? Dziwna rzecz. Chodź, chodź, jedz, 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 jedz. Jedz, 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 jedz. <laughs> Tak, posadzić was wszystkich razem to jest naprawdę nie lada wyczyn. Jedni już skończyli, inni zaczynają. Abigail, mogłabyś usiąść naprzeciwko swojej córeczki i porozmawiać z nią, ona ci opowie, jak to dzisiaj w pracy było dziwnie. Wiesz, mamo, kogoś niby aresztowałam, ale tak nie do końca, bo jak przyjechałam na miejsce, to już tego kogoś nie było. No i ja nie wiem teraz, co mam z tym zrobić. Czy wy się teraz będziecie witać? No oczywiście. Nie, żeby mnie to wcale nie wkurzało, no nie? A wy miałyście maliny nie usiąść, <laughs> tylko miałyście sobie wziąć jedzenie. Czy macie w wyposażeniu? Ta, macie. Weź porcję. Weź porcję. O, Marko przyszedł. Pokaż, Marko, jak tam się czujesz. Weź, kochany, zmień strój. Na cokolwiek. Coś luzackiego, niekoniecznie w okularach. Dobrze, umyj sobie ręce i też weź sobie porcję. Mam nadzieję, że tu jeszcze jest jakaś porcja. O, tu jest jakaś wolna porcja. Dobra, to weź sobie. Moglibyście po prostu sobie usiąść i porozmawiać wszyscy razem. Byłoby miło. Dzieciaczki sobie jedzą, jest już bardzo późno, ale trzeba je położyć już też spać. No ale jak głodne. No i taki kącik im tu zrobiłam jadalniany. Jest to, mi się wydaje, dużo lepsze niż, wiecie, te krzesełka takie wysokie. Fajnie, że to wymyślili tak z maluszkami. Dobra, Abigail będzie sobie gadała, a ty, moja droga, mogłabyś położyć dzieci. Czy dzieci mogą się same położyć? A, położą się dzisiaj. Wyjątkowo położycie się same, dobra? Okej? Będziecie takie grzeczne? My sobie jeszcze tam z Larym chwilę porozmawiamy i to wam też dobrze zrobiło. Proszę bardzo, drugi poziom poruszania się.
I zaraz jeszcze sobie zobaczę, gdzie idziesz, Alex? Drinka sobie zrobić? Czy do toalety? Aha, zobaczyć, jak wyglądasz. Okej. <laughs> Czy w ogóle ktoś zadbał o nasze pranie? Ta, zadbał, na pewno. Wyczyść kłaczki. Wyładuj i przenieś do suszarki. No i ty byś musiał pobiegać trochę, no nie? To jeszcze sobie potem skorzystasz i troszeczkę sobie pobiegasz, chociaż troszkę, dobra? Bo ty wcześniej zaczynasz. Ty o 6 już idziesz do pracy. Więc no bieg bez potu sobie zalicz. Dzieci sobie śpią, a my czekamy na kolejny dzień. Ja już też kładę, chyba już wiecie co, pożegnamy się z Larrym, bo jest już trochę późno. Nie chciał z nami zjeść, no widzieliście, no po prostu poszedł sobie, normalnie poszedł sobie. No dobra, no więc <laughs> nie wiem, gdzie ja cię mam pożegnać, hopie? Nie ma takiej możliwości. No po prostu powiemy, Lary, sorry, ale już jest późno, dobranoc. <laughs> Witajcie w kolejnym dniu simowym. Zobaczcie, jaka piękna scenka rodzajowa. No jakie to słodkie.
Nor. Miladi's Yikla Aroga.
Okej, jeszcze goście przyszli do mnie w międzyczasie. <laughs> Okej, więc tak, nasza Zosia zaraz pójdzie do pracy. Dzisiaj Alex ma wolne. Alex, czy ty wstałeś? Co ty w ogóle robisz? Tak, wstałem. No to dobra, bo Alex zadbał jeszcze o nasze pranie wieczorem. Czy jest tutaj coś do zrobienia? No niekoniecznie. A chcesz polecieć w kosmos? Tylko że nie za bardzo, bo ja nie będę miała kontroli nad nim, nie? To słuchaj, to może... A, bo dziadek, patrzcie, dziadek tutaj robi rzeczy przy stole do majsterkowania. No dobra, no to co ty możesz robić, mój drogi? Normalnie bezrobotny jesteś, jak masz wolne. Powiem ci tak. Idź se popływać radośnie. No, to masz ode mnie. Nie ma za co. Będziesz miał fajny dzień. A w ogóle to my wszyscy będziemy mieli bardzo fajny dzień, bo jak tylko nasza Zosia wróci z pracy, to pójdziemy razem bawić się do parku.
Nor. Miladi
Ponieważ zapowiada się piękna, słoneczna pogoda, przebierzemy dzieci w letnie stroje, w stroje kąpielowe i pójdziemy się bawić, a tymczasem my z Zosią idziemy do roboty.
Shli. Wa.
Do roboty, do roboty. No i byłam ciekawa, co nas tutaj zastanie. I jestem trochę rozczarowana, bo przesłuchaj podejrzanego, <laughs> jak my go nie mamy. Czy ktoś w noc... A nie, bo ktoś tu jest.
Kto tam jest? O, jest, jest, pojawiła się, w nocy ją złapali, widzicie? A, no to dobrze, <laughs> bo już się przestraszyłam, że coś zrobiłam nie tak. Ale widocznie ona zwiała, ale i tak ją przydybano. No niestety, moja droga. Nie ma to to tamto. Będziemy przesłuchiwać podejrzanego. No, a raczej podejrzaną. O, Zosia się przygląda z dezaprobatą. Oj, dziołcha, dziołcha, coś ty tam narobiła. Przyznaj się, przyznaj się. Ja tak najpierw powiem... Zacznę od dobrego policjanta. Tki.
Rinshoop. Quex Was.
Może batonik?
Ospa. Narim. Ha.
Mogę ci dać, jak chcesz. Tak w ogóle to powiem ci, że bardzo ładną masz bluzeczkę.
Hanoi.
Gdzie ją kupiłaś? Naprawdę świetnie w niej wyglądasz, wiesz?
Uh-huh.
Aha. Możemy też obiecać również inny smacz. Pizzę! Na pizzę to ja bym poszła.
New.
Och, jak ja bym zjadła pizzę, to co? Powiesz mi coś fajnego? Możesz też na przykład składać puste obietnice, bo pizza to jeszcze mało.
Bakel. Darfuti. Samoiza? Honky Steve.
Ya Tibu.
Yibs, yibs.
Uprzejmie ją spytaj o informację. Co tam robiłaś?
Haknoi Shimla. Lerno. Kibaya.
Powiedz mi.
Yalik. Varobi.
Coś na pewno tam masz w tej swojej główce mi do powiedzenia. A teraz po prostu wydobądź zeznanie. Jak ona się spojrzała na nie. Oj, moja droga, gadaj mi tutaj. Gadaj mi tu, jak na spowiedzi. Mamy to. <laughs> Super. No to skoro już koleżanka się przyznała, a myśmy to wszystko na tej lampce nagrały. Ach, mogłam nic nie mówić. To a jaka goto zostanie niestety z zakredkami. No i okej, mamy kolejny przydział, więc odbierzemy sobie kolejny przydział pracy, tak, oczywiście. Sprawy. Ciekawe, co to tym razem będzie. Jakoś tak ubyło nam tu kolegów i koleżanek. Zobaczcie, ile jest pustych komputerów, jak nigdy normalnie. Ale okej, może poszli na patrol. No i zobaczymy, co tam nam się przytrafi. Sprawdź w bazie policyjnej. No dobra, sprawdzimy zeznania świadka.
Bebene.
No tak, wiem, jesteś strasznie zadowolona z siebie.
Ciekawe, czy mamy szansę na... No raczej marne szanse. No dobra, to ja tutaj z nią popracuję, kochani. Nie wiem, co ta nasza babcia robi, ale zobaczcie, dzieci są to normalnie na czerwono. Chyba trzeba będzie jednak pomyśleć o jakiejś niani do nich. Ale przecież jest też tata. Okej, jeszcze jedna na niej wskazówki. No więc na teraz, słuchajcie, to my już mamy sporo danych i w zasadzie moglibyśmy powoli już aresztować delikwenta. Bo tak, bo to jest mężczyzna, jest miłośnikiem sztuki, nosi koszulę z długim rękawem i ma znowu rude włosy. Więc ja myślę, że no na spokojnie jeszcze jedna nam cecha wystarczy, żeby, czy jeszcze jedna wskazówka i będziemy mogli spokojnie aresztować. Czy jeszcze nie możemy? Nie, jeszcze nie możemy. Dobra, to jeszcze posprawdzamy sobie w bazie policyjnej. Może tym razem zdjęcia z miejsca. I głodna jesteś, a nie masz niczego do jedzenia, kochanie? Masz ananas. Dobra, kochanie. Ananasy z naszej klasy. Wcinaj ananasa. Co tam? No i kochani, niestety, ale awansu nie było. A ja bardzo już chciałam z naszymi dzieciaczkami udać się właśnie w takie miejsce, gdzie możemy sobie całą rodzinką odpocząć. O, jak ładnie, o, jak sobie świetnie radzi! No brawo! Pomóż się wspiąć, chociaż ona tego nie potrzebuje. O, babcia nam zrobiła kolację. Marko, ty... Jak ty tam z tymi twoimi umiejętnościami, logika... A, jeszcze ci kawałek brakuje. To pograj sobie jeszcze chwilę. O, już się stało, dobra. Już to masz, masz to, kochany. To zawołaj może Abigail całą rodzinkę na posiłek. Weź porcję razem. No. A one, tak, dzieciaczki sobie już tutaj trochę odpoczęły. Super. Dobra, idźcie, idźcie zjeść. Fajnie, bo tu też można pływać. Aha, bo ty przepłyniesz, tak? Ty sobie przepłyniesz, ale twoje dziecko już nie. <laughs> Lubi pracować? No lubi pracować. Możesz tam podejść, kochani, a nie ty. Czy ona tam da radę podejść? Dookoła. Dobra, weź już go wyciągnij, kochany, idź coś zjeść. Trochę tu ciemno widzę. Chyba że później, jak już wszystkie O, jak to fajnie wygląda, jak ktoś jedzie na rowerze z tym światełkiem. Super, fajnie, że przynajmniej rowery nam dodali, jak już nie mamy samochodów, nie?
Och, jaki pan zły! Panie Ananasie! <laughs> Ale zobaczcie, jak pięknie wygląda księżyc! Wow! No to słuchajcie, to jest znak. <laughs> Od księżyca zaczęliśmy, na księżycu kończymy. <laughs> No tak, bo ja już, kochani, chciałam zakończyć dzisiejsze spotkanie, ale chciałam to takim ładnym akcentem, żebyście widzieli, że ta rodzina nie opiera się tylko i wyłącznie na tym, żeby przynosić pieniądze z pracy do domu i awanse. Nie, nie, nie. Tu się toczy życie w pełnej okrasie, jak widzicie. Także cóż, będziemy się widzieć. <laughs> Do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku Sul Sul, odrobina pieprzu i pa pa! Idziemy w stronę księżyca, kochani. To the moon!